Siemanko wszystkim, z tej strony Kipi. No i mam taką, nie wiem, dość trochę smutną wiadomość, nie? No bo będę musiał na razie zastopować serię Wager Match. No, wiem, że nie mam jeszcze żadnego filmiku, no mam ogłoszenie no zapowiedź serii, ale nie ma żadnego filmu, no nie ma żadnego filmu z tej gry. No, tak chcę ją zastopować, ponieważ no, mój komputer trochę źle działa, no serio. I uznałem, że najlepiej będzie, jak będę otwierał paczki na tym na razie. I no i se budował składy i będę wam to pokazywał. Nagrywał to będę, nie będę na razie grał, będę czekał na lepszego kompa. No, to było takie krótkie info, nie wiem, dość smutne, że musiałem zastopować serię. No ale widzicie. No to narka.